Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Czy wszystko działa? Dobra. Halo, halo, koń się obalo, jestem tutaj z rzeźnikiem, witaj rzeźnik.
Witam ciebie.
No i to jest Timberman, czyli jak można się domyślić, no w zasadzie może ciężko się domyślić, o, o co chodzi, symulator drwala, znaczy symulator to myślę nie jest najlepsze słowo, bo jak ktoś by na przykład chciał zostać drwalem i by się sugerował tym, co tu się dzieje, no to prawdopodobnie mogłoby wyjść tak y, średnio. Ale jest to gra, która polega na, no, niczym innym jak generalnie ścinaniu drzewa. Ścinaniu drzewa, za które potem się, no, w zależności od tego, czy się wygra, czy nie, dostaje się punkty, odblokowuje się, odblokowuje się sobie inne postacie. No i tak, no i tak to wygląda, no. I co mogę powiedzieć? Rzeźnik, co ty możesz powiedzieć? Czy ty chcesz wygrać?
Ja mogę... Chcę i chcę zaznaczyć, że tu będę dzisiaj panem Grubasem, Golasem w dodatku, więc będzie ciekawie.
<laughs> Dobra. To jest gra dobra, czy to jest gra z serii tych fajnych, ale po pewnym czasie y, przyjemność przemienia się w irytację. I tam u góry widzicie, moi państwo, najdrożsi taki pasek. I jeżeli, że tak powiem, rzeźnik przeciągnie go na swoją... O, wygrałem! Przeciągnie go na swoją stronę albo ja, no to analogicznie albo ja ginę, albo on.
No.
No teraz przegrał on. Tu się gra do trzech, nie?
Chyba tak.
No i generalnie, co mogę powiedzieć?
Grałem pięć minut.
Trzeba ciulać bardzo szybko. Kto pierwszy, ten lepszy. Ale nie może nas...
Ojej.
O. O. Ale nie można dotknąć gałąź, no bo gałąź jak nas dotknie, no to prawda, zgon.
Robi się ciekawie. Niektórzy mogą kojarzyć z Androida, z telefonu tą grę także.
Właśnie, ta gra jest dostępna też na Androida, na telefon. Była również dostępna podczas tegorocznego P G A. Można było jeszcze pograć w taką wersję przygotowaną chyba specjalnie na te targi na automaty, o wiele, z lepszą o wiele oprawą graficzną. Nie wiem, czy ta wersja jest gdzieś dostępna, może widzowie tutaj rozjaśnią. Można było też u, u Dawida niedawno wyhaczyć kod, z tego co wiem. Tam ludzie się rzucili jak kuna na agrest. O, teraz jest taki moment. A, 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 precyzyjny.
Trzeba dokładnie skupić się, żeby nie przegrać.
A. Właśnie. Tutaj też bardzo fajnie by się grało na czterech, bo wtedy nie kończy się gra, tylko odpadają ludzie i... O, ale teraz już się robi napięcie solidne.
Ciekawsza rywalizacja.
Napięcie, napięcie. A. Ło. Proszę państwa.
Ciężka sprawa.
Tyle chyba jeszcze nie wbiłem nigdy. Ło, czy będzie trzysta? A!
Łe.
Wygrałem! Czy to jest darmowe?
Niestety.
Nie, to nie jest darmowe, moi państwo.
Całe jeden euro.
Moi państwo. Dobra.
Spróbujmy jeszcze raz. Rematch. Owszem. Ja sobie wybiorę innego hopka tylko.
Ja również innego hopka.
A, wezmę sobie tradycyjnego, tradycyjnego Lambera. Dobra.
Ja tu świętego Mikołaja może mi pomoże i mi pomógł. Pierwsze zwycięstwo.
O, widać, że ten nie jest za szczęśliwy dla mnie. Dobra.
Ech, chyba dopiero rozpoczął w, pracę w tym fachu.
Chyba tak, chyba tak. To jest taki mało doświadczony bardzo drwal. Więc precyzja teraz. Pośpiech jest najgorszym doradcą, jak to mówi. O, jeden jeden. Porzekadło. Dobra. To jest, wydaje się, gierka prosta i taka nie bardzo urozmaicona, ale gwarantuję, że wciąga jak głupia. Ma coś w sobie. Uuu. A na telefonie jeszcze bardziej. Dobra, na spokojnie.
Jakie skupienie.
Cii. I ta muzyka tak przyspiesza, nie? I tak do głowy idzie dostać już po pewnym, po pewnej chwili.
No, podoba mi się to, że wszyscy mają takie samo ułożenie tych gałęzi.
No, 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 no. Wszystko jest sprawiedliwe.
Znaczy każdy inaczej, no.
Wszystko polega tylko wyłącznie na naszej umiejętności. Można wyrobić o koordynację. Tak. Gra idealnie wyrabia koordynację oko, ręka, tudzież yy, stopa, dupa. Dobra, do trzech razy sztuka, jak mówi stare śląskie przysłowie.
Jak to gram, no.
Dobra.
Takie B O trzy jest jeden jeden.
Ja biorę teraz Mikołaja jako Mikołaj.
Halo!
Dawid, my teraz nagrywamy na tuba Timbermana.
Halo.
Co możesz... O, ty na pewno powiesz nam coś ciekawego, bo ty rozmawiałeś z twórcą. Co ty nam tutaj...
Tak, moi drodzy, witam wszystkich bardzo gorąco, z tej strony Dawid, A K A Bonkol. To jest gra, która została zrobiona przez przypadek, ale nie przez przypadek trafiliśmy na tą produkcję, bo jednak przykuła uwagę, moi drodzy, grywalnością, ale także ceną na platformie Steam, gdzie możemy grać już od dwóch do czterech graczy multiplayer. Początkowo było to oczywiście tylko i wyłącznie możliwe na tabletach i smartfonach, ponieważ tam można było grać tylko offline jako single player, natomiast na platformie Steam, płacąc zero dziewięćdziesiąt dziewięć euro, możemy grać już nawet do czterech, do czterech graczy. A co robimy? Oczywiście ścinamy drzewo, moi drodzy, sprawdzamy, czy przeciwnik jest słaby, my oczywiście jesteśmy mocarzykami i wtedy możemy odblokować, w zależności od tego, jak dużo punktów zdobędziemy, odpowiednie skiny, które nie wpływają w ogóle na rozgrywkę, tylko i wyłącznie dodają taki element dekoracyjny. A jeżeli ktoś na przykład zapyta, czy będą jakieś dodatkowe rzeczy, tak, moi drodzy, oprócz na przykład zwykłego dębu, e, jakiejś tutaj sosny, będą jeszcze dodatkowe świerki, wszystko jest możliwe. Oczywiście abstrahujemy tutaj od tego, e, pamiętnej brzozy, e, tutaj nie ma żadnego tutaj po-, połączenia, brzoza kontra jakieś tam rosyjskie czy ukraińskie miasta.
E, no. Pozdrawiam, fajna gra.
Bardzo fajna, bardzo fajna.
I wyjaśnił wszystko, o co chodzi i
Bardzo pięknie, nic dodać, nic ująć.
pytań brak. Także grać
Aha,
Można przy...
można.
No.
i jeszcze zapomniałem, e, mam piętnaście kodów od twórcy gier, e, od twórcy, od twórcy tej gry, e, do, na Steam o wartości, każdy z nich jest normalnie o wartości, wiecie, no wartości gry, czyli bardzo dużo, nie?
A.
Więc e, zaraz tutaj rozdam.
Zagadał mnie.
Gdzie tutaj rozdasz?
Aha, i jeszcze dobra, to ja ci dam, ja ci, dobra, ja ci dam trzy kody, synek.
No tu.
Aha.
I jeżeli ktoś ogląda ten materiał, bo to na tuby poleci, tak?
Tak.
Dokładnie.
To jeżeli ktoś ogląda, to pamiętajcie, musicie dać łapkę w górę i komentarz pod tym filmem. Jo chca tako gra.
<laughs>
Musicie napisać jo chca tako gra i Mikołaj dostanie ode mnie zaraz trzy kody i on potem spośród wszystkich komentarzy jo chca tako gra wylosuje trzy osoby.
Tak będzie. Kto pierwszy generalnie, ten lepszy.
No.
Kto szybciej pisze. Zobaczymy. To jest gra, której raczej nie polecamy ludziom, którzy mają jakieś nerwice, nerwice natręctw, depresję, e, delirie i inne, ewentualnie też epilepsję, bo ilość migających, dobra, ja mam dość. Ilość migających obrazów na minutę tutaj jest generalnie szalona.
Okej.
No i proszę Państwa, co mogę powiedzieć? To był Timberman, niezbyt realistyczny symulator, symulator drwala. Dawid tutaj wszystko podsumował. Także kto chce, jo chce tako gra, ten dostanie. Dziękuję, trzymajcie się, pa pa.
Dobranoc.